Lecimy na pełnej. Tak, skrzynia cztery na cztery, Power Quad, czy tam Power, nie, Power Sheet w sumie chyba. Bardzo fajnie się tym ciągnikiem operuje na takiej skrzyni. I tak jak mówiłem, ćwiartki i skrzynia biegów jednak robi robotę. No i potęga szybkiej skrzyni. Chwila, moment i już jesteśmy prawie na miejscu. W sumie to już trzeba by schamowywać delikatnie ten zestaw. Trochę za szybko ten kierunek wrzuciłem. Dobra, zrobimy sobie na M trzy. Myślę, że powinno być ok. Przy okazji zobaczymy, gdzie tym T C-kiem zaparkował. Mam nadzieję, że w jakimś takim miejscu, żebym od razu mógł podjechać, żeby się wyładował. O, przyzwoicie już widzę z daleka, że stoi tak jak Pan Bóg przykazał. Jak tutaj situation na tym polu? No, król pól również dziarsko zasuwa. Ja generalnie e, pól tutaj na Boćkowie mam dosyć dużo teraz do obrabiania, tak więc te żniwa na pewno na live'ach też się będą ciągły, naprawdę będzie co robić w tym sezonie. Już nie mówiąc o tym, że nie wszystkie łąki są skoszone. Tak więc naprawdę full roboty będzie, zarówno na live'ach, jak i na odcinkach. O, tu widzę takie brzydkie mije. O, bardzo brzydko skosił, trzeba będzie to poprawić już we własnym zakresie. Dobra, ja może ręcznie wyjadę sobie sam tym kombajnem, bo jak mam polegać na tym pomocniku, to już dobrze wiem, że on tutaj sam sobie ruszy. Dobra, silnika nie gasimy, bo turbina się musi też wychłodzić. Jednak dbajmy trochę o ten realizm w tej serii, chociaż minimalnie, na tyle na ile jest to w moim zakresie możliwości. Dobra, czekajcie, tutaj to podkoszę.
Ciekawe, czy sięgnę. W sumie ten T C jest na tyle już nowoczesnym kombajnem i na tyle wydajnym, że myślę, że spokojnie dałby radę z wysypywaniem w locie. Tylko musiało być w miarę długie, proste pole, zresztą takie też są tutaj na tej serii, więc myślę, że jakieś tam e, łapanie zboża w locie też będzie, jak najbardziej. Dobra, może trochę do przodu podjadę. No i dobra, myślę, że puszczę pomocnika, rzucę okiem jeszcze, co tam na pozostałych polach się dzieje, skoro już puściłem tyle kombajnów do akcji żniwnej. Ja powiem wam, że zajebiście się ten kombajn prezentuje, naprawdę jestem zadowolony z tego wyboru. Zobaczymy, jak szybko mi się znudzi. A myślę, że z ekonomią na tej serii nie będzie problemu, zwłaszcza że tutaj kilka turbin wiatrowych dzierżawię sobie, tak więc kasa dziennie jakaś wpływa, a też z mleka, ze wszystkiego też będzie sporo hajsu, tak więc z tym nie powinno być źle. Dobra, zobaczymy, co tam słychać na pozostałych polach. No cóż, za dużo się nie sprawdzałem, bo już Bizon się zdążył zapchać zbożem. Więc trzeba zrobić kolejną rundę rozładunku. W ogóle jakiś taki pochmurny ten dzień mi wyszedł, jak na żniwa, to jakieś to oświetlenie dzisiaj słabe, takie mdłe. Myślałem, że będzie bardziej słoneczna pogoda do nagrywania, trochę nie trafiłem, nie trafiłem. A też nie chcę się bawić tutaj przesuwaniem czasu, bo te pory roku mam jednak dosyć krótkie. Ale za to bardzo ładne niebo jest. Wręcz odwrotnie proporcjonalne do pogody dzisiejszej.
W sumie tak trochę dziko wygląda ten Bizon bez tego operatora. Ale dobrze wiem, że jakbym go zostawił na pomocniku, to w momencie, gdyby zaczął sypać, to zaraz by postanowił sobie pojechać dalej. No, dobra, nasypiemy tak fajnie z czubem. Zobaczymy jeszcze, nie chcę się przesiadać na kombajn. Zobaczymy może jeszcze coś tutaj. A, jednak pusty. Dobra, myślę, że on sobie tutaj może już stać dzielnie. No i cóż, Bizon poszedł. My zobaczmy, co tam jeszcze słychać u T X-a i zobaczymy, czy będzie jakiś przeskok jeszcze na inne pola. Później z dalszego ciągu koszenia, czy będę montował ten odcinek. Zobaczymy, co z tego nam wszystkiego wyjdzie. No i tak wygląda tutaj koszenie na tym polu z gospodarstwa numer trzy. Myślę, że tu e, chyba ma tylko jeden albo dwa kawałki rzepaku na tym gospodarstwie, tak więc tutaj jakoś porażająco dużo roboty z tego nie będzie, ale myślę, że ten kombajn dosyć dużo później będzie u, na tym gospodarstwie drugim, tym tak zwanym sołtysowym, kosił. E, bo gdzieś tam później jak wystartuje z pszenicą na pierwszym gospodarstwie, no to Bizon będzie musiał już zacząć walczyć w pszenicy, a z kolei ten kombajn będzie miał mniej roboty, to więc pewnie będzie gonił na usługach. Zresztą gdzieś tutaj mam rozpiskę pól, co kto gdzie, do kogo należy, co posiane. Bo tego jednak jest wszystkiego na tyle dużo, że mm, ciężko jest się połapać tak z głowy. Więc co, no myślę, że ten zestawik sobie tutaj będzie dzielnie walczył. No ja hmm, w sumie tam podejrzewam, że już będzie rzepak wykoszony na tym pierwszym polu, na którym zaczynałem T C-kiem. Więc co, no gdzieś tu trzeba będzie zaraz ogarnąć jakąś, jakiś przejazd na tą nowszą część Boćkowa i będziemy się widzieli tam. No i dobra, pierwszy wagonik mamy nakoszony, przynajmniej w połowie. Więc myślę, że czas nagrodzić wytrwałość tych, którzy wytrwali tutaj już w miarę do końca tego filmiku. Zrobimy sobie jeszcze przejazd na kolejne pole już w tą nowszą część Boćkowa. I myślę, że na dzisiaj to było na tyle, tak więc mała wycieczka krajoznawcza. Będziemy powoli kończyć tą nierówną walkę. W ogóle na samym początku odcinka zapomniałem wspomnieć o tym, że warto zasubskrybować mój kanał, kliknąć tam dzwoneczka i tak dalej, bo to jest bardzo ważne w życiu każdego youtubera, nawet tak małego kanału jak ja. Więc jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to jak najbardziej zachęcam. Czekajcie, muszę ten dystans trochę społeczny zwiększyć. Dobra, mam nadzieję tylko, że ten kombajn w miarę będzie tutaj ładnie podążał tutaj za tym case'em.
No i mam też nadzieję, że się sam tutaj nie, nie zgubię. Jeszcze tak trochę słabo mam opanowaną tutaj tą lokalną topografię. Czekajcie, redukcja. Za szybko jedziemy tutaj przez tą wodę, to się nie ma co rozpędzać. A przy okazji to taka moja jedna z pierwszych tutaj podróży służbowych <laughs> po okolicy. Kurde, mam nadzieję, że ten kombajn się tutaj zmieści między tymi kamieniami, tym wszystkim. Zobaczymy, jak to będzie przebiegało. Bo tutaj widzę, że Bociek się dość postarał z tym terenem. Na razie idzie po japońsku jako tako. Dobra, można trochę przyspieszyć. To jest, tak jak mówiłem, gdzieś tam kliknięcie tego dzwona jest bardzo znaczącą rzeczą, nie tylko dla mnie, ale też dla posiadaczy innych kanałów, jak u nich to też zrobicie, a poza tym no, nie będą was omijały nowe odcinki, ewentualnie jakieś live'y i tak dalej, gdzieś tam coraz bardziej aktywny się staje w internecie, a myślę, że teraz właśnie jak trochę zupgrade'owałem ten sprzęt i te filmiki powinny zacząć już jako tako wyglądać, to tym bardziej będę miał motywację do tego, żeby zacząć coś w końcu robić na taką bardziej zaawansowaną skalę. Dobra, gdzieś tu muszę... Aha, tutaj muszę skręcić teraz w prawo. Mam nadzieję, że nie zjeździmy zboża. Chociaż w sumie część z tego tutaj... Zresztą w sumie to wszystko moje. Dobra, trafiłem w ścieżkę. Nie, bardzo ciemny dzisiaj jest ten dzień. Mimo że niebo nie wygląda, to jakoś tak musiałem coś pogmerać przy ustawieniach tutaj słońca. Bardzo duże zaciemnienie tutaj nam wyszło. Chociaż w sumie... A z tej strony może trochę lepiej to wygląda. A za bardzo ten kombajn ciągnie do lewej. Dobra, damy sobie połóweczkę wyżej. Czy tam ćwiarteczkę w sumie. Tak, helki myślę, że w następnym sezonie też jakiś upgrade dostaną, że nie będę ich za długo katował. To pewnie wpadną jakieś konowe albo coś takiego. Zobaczymy jeszcze, na co będę miał wenę. Tutaj teraz przy tych wierzbach też, żeby się płaczących wymieścić tym kombajnem, to będzie masakra. Chyba owiec tutaj rośnie. Czekajcie, tutaj muszę w prawo przy tej kapliczce chyba pojechać. No, pojedziemy tak bez mapy, na czuja tak zwanego. Mam nadzieję, że się ten kombajn tam nie... No, z proboszczem to bym się raczej nie dogadał w temacie kapliczki.
No i te turbinki wiatrowe też robią mega klimat. No to już moja inwencja własna. O, tu ktoś sobie buraki nawet zasadził, zasiał. W sumie buraki, nie, buraki się sieje, nie sadzi. Dobra, widzę, że udało się trafić do celu. Ładnie, pięknie jął. O, aż słońce wyjrzało, żeby oświetlić nasze maszyny. Dobra, słuchajcie, myślę, że będę na dzisiaj kończył. Więc cóż, wielkie dzięki za wytrwałość tym, którzy wytrwali do końca. Nie wiem, czy będzie jakiś ciąg dalszy tutaj z tego koszenia, czy nie. Czy zrobię jakiś drugi? Pewnie zrobię jakiś odcinek jeszcze żniwny. Bo tej roboty tutaj jest naprawdę mnóstwo. No i co, też gdzieś tam w międzyczasie, nawet może przed wydaniem tego odcinka, albo jakoś równolegle z nim może pojawić się jakiś live. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko czasowo, bo montażu też będzie do cholery i trochę. Dobra, rozgadałem się. Dobra, wielkie dzięki za wytrwałość. Jak ktoś jeszcze nie dał suba, to po raz kolejny zachęcam do tego, żeby go zostawić, kliknąć jakiś tam dzwoneczek i tak dalej. Skomentować, udostępnić, połapkować, nie wiadomo co tam jeszcze. No i co, no, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, do zobaczenia, cześć.